Stefek burczy mucha. O większego trudno zucha. Jak był Stefek burczy mucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję. Pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy Nasz tyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Nauczyłem się podróży. I znam tego jego mości, Co zwy tylko, kiedy pości. Szakal? Wilk? Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś leka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz za ocean jadę. I nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąpi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakiś zwierzę. Do mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, Jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, Pędzi jakby hardze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może! Miał kopyta straszne, Trzy czy cztery nogi, Paszczę taką, przy tym rogi. Gdzie to było? Tam na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.